Promotorki terminy dostarczenia pracy. Już mi się nie podoba, nie? Już, już nie jestem zachwycona. Ja mam dwa dni dokładnie, w sensie dwudziesty dziewiąty i trzydziesty, na to, żeby oddać pracę, zweryfikować ją antyplagiatem, otrzymać recenzję i wsadzić ją do systemu. dziesiątego grudnia mam obronę, moi drodzy, więc te najbliższe dwa dni teraz będą ciężkie. A w ostatnim mailu napisała mi pani, pani promotor mi napisała tak. Proszę pani Katarzyno, po wszystkich zmianach, próbach i, i poprawkach, które pani naniosła, praca jest dalej nieczytelna, nic nie rozumiem, nie ma sensu, nie ma logiki, o co w ogóle pani chodzi? Więc może być problem z tą obroną. <laughs> Tak to jest, jak się kurwa siedzi i pisze coś po zdaniu przez dwa miesiące, nie?